Łukasz Charzewski po wygranej pasa wagi lekkiej. Łukasz, gratulujemy.
Dziękuję bardzo, witam Was. I co dalej?
Pełne pięć rund. Powiedz, czy czymś zaskoczył cię twój rywal?
E, powiem tak, no zaskoczył, spodziewałem się dobrej stójki, jak widać było, miał bardzo dobrą stójkę. Znaczy w moich oczach i w moich odczu- odczuciach. Chodził z mańkuta, kurczę, troszeczkę parę błędów zrobiłem, to co kiedyś z Kacprem Formelą w, w tej, tej walce takiej naszej, że, że szedłem od razu, od razu po te nogi, ale na szczęście tutaj bardziej szedłem w pas. Moje zadanie to było go umęczyć, przeżyć pięć rund i się udało.
Weszło kolano któreś twojego rywala?
Tak, weszedł, raz wszedł front kick, przytkało mnie, przytkało mnie, to chyba była czwarta runda, ale wiedziałem, że trzy wygrywam i mówię sobie, kurde, nie mogę teraz tego oddać i weszło jedno kolano, troszeczkę mnie przyćmiło, ale to wszystko takie było do przeżycia.
Czy na ostatnie minuty przed walką odczuwałeś jakiś mocniejszy stres niż, niż zazwyczaj?
Ciśnienie już ze mnie schodziło, wiedziałem, że, że tam nic się nie wydarzy, miałem pozycję boczną, a tak jak, tak jak wiemy, jak, jak się troszeczkę znamy na M M A czy na jiu-jitsu, z pozycji bocznej jemu ciężko będzie coś zrobić. Moje zadanie to tylko było kontrolować to do końca i dowieść zwycięstwo.
Jakiś czas temu powiedziałeś, że federacja cię nie szanuje. Jak teraz na to patrzysz po walce o pas?
Teraz musi zacząć szanować. No tam było parę, jak to się mówi, nieporozumień między nami, w sensie takim, że wiadomo, był Mateusz Rębecki, jest być może o dwie klasy wyżej, czy o, jednej, o jedną klasę wyżej ode mnie, ja się do tego przyznaję, tu już nie chodzi o to, ja po prostu nie dostawałem szansy o pas. Chodzi o to, że walki o pas, nie dążyłem tak bardzo do tego, ale powiem szczerze, że troszeczkę mi tam gdzieś to w głowie siedziało, głównie chodziło o zarobki, ale teraz federacja przedstawiła mi taką naprawdę bardzo fajną ofertę, teraz mamy ten pas, to jest jeszcze większe pole do, do, do negocjacji i mam nadzieję, że w tych kwestiach zostanę bardziej doceniony.
Łukasz, no to powiedz, jak smakuje ten pas i e, czy smakuje równie dobrze, tak jakbyś odebrał go z rąk Mateusza Rębeckiego, czy, czy doceniasz go teraz tak samo?
E, powiem szczerze tak, Anatolij bardzo dobry zawodnik, jak e, widzieliście, wysoki, osiem zero rekord, e, wcale nie na jakichś wielkich ogórkach, ogórek to to nie jest i nigdy bym Anatoliego nie nazwał, ale wiadomo, że Mateusz Rębecki jest w U F C, tak jak powiedziałem, być może jest ode mnie lepszy albo jest lepszy, ja się do tego tak nie będę powtarzał, e, znaczy na pewno to nie jest wydarte zwycięstwo Mateuszowi Rębeckiemu, kibicuję mu bardzo, życzę mu mistrza U F C, chociaż wiem, że tam jest też Gamrot, więc na zmianę niech sobie będą mistrzami.
Twój kolega klubowy Maciej Kaliciński przegrał swoją walkę. Jak zawodnik z głównych walk właśnie reaguje na taką sytuację? Czy trener Dubiłowicz musiał tu gdzieś jakoś tonować twoją złość, dodatkowo cię motywować, czy jak to wygląda?
Powiem tak, ja po części tak śledziłem, bo rozgrzewałem się, wiedziałem, że za dwadzieścia czy trzydzieści minut ja wchodzę do klatki, to nie mogę tak naprawdę, jakby to mówić, użalać się nad, mówiąc brzydko, użalać się nad przegraną mojego kolegi, no bo zaraz ja muszę ratować honor, honor klubu i tak jak wiemy, oboje walczymy o swoją przyszłość. Dzisiaj mi poszło lepiej, Maćkowi gorzej, ale być może sytuacja się odwróci. E, bardzo mi przykro z tego powodu, że, że przegrał e, tą walkę, ale na jego usprawiedliwienie powiem, że dowiedział się dwa tygodnie temu, ważył osiemdziesiąt jeden kilo i zrobił sześćdziesiąt osiem, no to e, miał, miał, miał prawo przegrać, tak uważam.
Widziałem, że podczas y, czwartej rundy na przerwie tak jakby tańczyłeś. Czy to była jakaś gra y, psychologiczna?
Znaczy, czy tańczyłem? Nie, oczywiście, że to jest gra psychologiczna, ale ja jestem z tych zawodników, którzy mają dużo prądu, ja po prostu ciężko na to pracuję. Nie biorę żadnych sterydów, żadnych dopalaczy, bo niektórzy mi tam zarzucają, że ja jestem na jakimś dopingu, może ta walka nie była jakaś widowiskowa, ale chciałem dowieść po prostu zwycięstwo do końca, ale prądu jeszcze miałem na parę rund, myślę, że jeszcze ze dwie bym pociągnął swoim stylem i takie było założenie, wykonałem je praktycznie w stu procentach, może nie w stu, bo troszeczkę oberwałem, ale wygrałem. Najważniejsze, nikt nie ocenia mnie, jak ja wygrywam, tylko czy wygrywam.
No właśnie, bo ta konsekwencja dzisiaj to było widoczne ewidentnie. Podczas tej walki widać było, że właśnie, czy to to, że to była walka o pas, czy to to, że to tak chciałeś udowodnić, bo faktycznie dzisiaj realizowałeś ten plan w stu procentach i wszystko widać było jest pod twoją kontrolą.
Powiem tak, zasuwam, ja sobie to tak mówię w walce, e, pokrótce powiem. Zasuwam trzy miesiące, wychodzę tam na, tak naprawdę na piętnaście czy, czy dwadzieścia pięć minut dzisiaj i ja mam pęknąć w walce, przychodzą te kryzysy, taki, taki jest kryzys, że albo ja pójdę do góry, albo mój przeciwnik, ja z dwoma spławikami. I ja jestem akurat takim zawodnikiem, że potrafię po prostu pociągnąć, wygrać z tym takim zmęczeniem i z, tak, z takim zniechęceniem i ciągnąć jeszcze, jeszcze ostatnim tchu do końca.
Walka widowiskowa, tak jak sam mówisz, nie była aż tak, natomiast czy, czy trener Dubiłowicz, czy oraz inni trenerzy są po prostu zadowoleni z tego planu, który bądź co bądź pewnie wykonałeś w jakiej części?
No myślę, że tak, no mają mistrza, ma, mają mistrza Fame, ma Maksymilian e, Wiewiórkę i teraz mistrza e, Fenu. Jeśli chodzi tutaj o sport, no to wiadomo, że nie ma, nie ma porównania, no ale mam mistrza w klubie i Mateusz teraz, e, znaczy zawsze poświęca mi dużo czasu, ale myślę, że też jeszcze więcej będzie mi poświęcał, bo ja jestem typem ta, takiego człowieka, dzisiaj jestem obolały, zasuwałem ciężko, ale wracam do domu, dwa, trzy dni odpoczywam i ja już będę poprawiał, bo widziałem, że stójka mi nie szła, e, fajnie wszystko na treningach idzie, wiedziałem też, że jak będę walczył z Mańkutem, to troszeczkę, to troszeczkę ta stójka moja będzie taka troszeczkę kwadratowa, bo ciężko się walczy z Mańkutami, jeszcze z takim gościem, który jest o głowę wyższy, czy nawet dwie ode mnie, ale tak jak mówisz, Mateusz na pewno się cieszy.
Czujesz, że to jest taki kluczowy moment dla rozwoju Bonsai M M A, ten właśnie ten pas dużej bądź co bądź organizacji?
Na pewno, na pewno podniesie jakiś po, poziom, poziom sportowy naszego, naszego klubu, wrocławskich klubów na sto procent, no bo ma, mają mistrza, mistrza Fenu, to nie jest jakieś, e, jakaś małej rangi federacja, tylko jedna z najlepszych w Polsce, czy tam druga w Polsce, jeśli chodzi o sport. Jeśli chodzi o Fen, no to e, zawodników mają naprawdę dobrych i czuję, że jestem na jakimś tam poziomie.
Walczyłeś przed własną publicznością, czułeś wsparcie?
Oczywiście, zaraz dlatego kończymy tutaj, lecę do nich, bo mnie zatłuką. E, Przyjechali niektórzy po, po trzysta, po pięćset kilometrów, bo znamy się ze światów zapasów, mam znajomych, przyjechali tu dla mnie, poświęcają niektórzy tak naprawdę e, swoje ostatnie grosze, żeby kupić bilet i tutaj dojechać, więc muszę teraz do nich lecieć i bardzo im dziękuję za to.
To nie zatrzymujemy, leć świętować.
Stary, masz tę moc.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.